Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie we wtorkowym odcinku, w którym Włodek Markowicz obnaży hipokryzję wszystkich widzów. Powie, co kryje się pod ko- komentarzami, które mówią pierwszy. Co kryje się pod komentarzami hejterskimi. Co by było, gdyby ktoś założył stronę o nazwie Lekko Stronniczy.
Zaczynamy. W Tajwanie istnieje pan, który tutaj byłby skarbem narodowym. Jakbym, jak, jak ja bym miał takiego sąsiada, to ja bym go nosił na taczkach.
A, bo ty byś chciał mieć takiego sąsiada. A.
A co zrobili mieszkańcy Tajwanu? Zgłosili go na policję.
Pozwali go. Pozwolicie Państwo, że jak zawsze jak tu jestem, włożę sobie rękę w dziurę biurka. Dziękuję. Pewien pan postanowił, że będzie pucował nie tylko swój samochód, ale też samochód swoich sąsiadów, dalszych sąsiadów, kurierów, którzy akurat podjechali pod blok z paczką.
Zgadza się. I żeby nie było, to nie było tak, że zrobił tak. Możesz mi oddać moją zaślepkę?
Au, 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 au!
Okazuje się, że ten pan ma coś bardzo kompulsywnego, takie schorzenie. Poszedł na policję, bo go tam zgłosili. Policja go przesłuchała, on powiedział, no on, on po prostu ma coś takiego, że no jak widzi auto, to musi umyć.
Bardzo dobrze.
I jak go wypuścili, to pierwsze co zrobił, to umył radiowozy. Czytałeś to? <laughs>
Naprawdę? Wiesz, jadę gdzieś na godzinę dziewiątą, wychodzę sobie, a on akurat nie kończy. Panie Handzioj, ale ja już muszę jechać. A on, oj, ja już tu kończę, już. Dla mnie czysty samochód to jest podstawa, ponieważ czysty samochód bardzo świadczy o człowieku, tak, mówi bardzo wiele o człowieku.
No to świadczy o człowieku.
Na przykład mówi, że jest czysty. No widać, jaki kolor jest tego samochodu, więc już są dwie rzeczy.
Mhm. Dwie rzeczy. Czy lepsze, czyste na błysk cinquecento, czy brudne B M W?
Mhm. Oczywiście, że brudne B M W. Wolałbym mieć B M W z krowim plackiem na masce, obsrane bocianimi kupami dach, które ponoć bocianie kupy są bardzo złe na blachę i, i mogą tak, naprawdę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Mhm. Karoserię wyżerają, wiem. Wiem. Lepsze niż cinquecento, czyste na błysk?
Ile razy jest tak, jak ze mną idziesz przez miasto i na przykład podchodzę do jakiegoś takiego niewymagającego na przykład Porsche i sobie zaglądam przez szybkę i mówię, wow.
Ile? O, codziennie. Nieźle.
Karol, przestań ludziom zaglądać przez szybę do samochodu. No bo wcale się nie dziwię, gdyby podszedł do mnie typowy właściciel Porsche, czyli łysy, dwudziestodziewięcioletni kark słuchający głównie Planeta F M, powiedziałbym: przepraszam gościu, wypierdalaj od mojego samochodu.
Jest jeden zasadniczy błąd w twojej historii, nie masz Planety F M.
Nie mam... Co? Nie mam... <laughs> R M F Max i co jest jeszcze takiego bąsiarskiego?
Ale każdy, kto wie, potwierdzi, że R M F Max nie jest tym samym co Planetka. No jednak no to nie jest to samo.
Że planetka...
<laughs>
Niektórzy, jak wiecie, mają kompleks małego penisa. Posłowie PiSu byli ostatnio na jakiejś imprezie gdzieś tam, gdzieś tam i nagrali ich e, fotoreporterzy paparazzi przez okno tego hotelu.
W Ropczycach? A, okej.
Słyszałeś? No.
Mhm, mhm.
I jeden z posłów przechwalał przy posłankach, mówił, że on zaprzecza plotkom, które chodziły po klubie poselskim, że on niby ma małego i on ponoć był bliski zdjęcia spodni, żeby koleżankom posłankom pokazać, że on nie ma jednak małego, gdyby nie to, że ktoś mu powiedział, ej, ale stary, to mogą być jacyś paparazzi. Każdy zna ten stereotyp, że kto ma małego, ten chce mieć super wypasione, e, nie wiem, Ferrari.
A kto ma, a kto ma dużego, ten może niekoniecznie. I ja się zastanawiam, czy to się też przekłada w jakikolwiek sposób na mycie. Nie mam zielonego pojęcia i nie wiem.
No ale...
Natomiast ja przyznam, że moje, moje cinquecento jest zawsze czyste.
No ale co jeśli... Co jeśli ktoś został hojnie obdarzony przez naturę, a i tak chce sobie kupić fajne auto, to co, nie może?
Zawsze. No musi pokazywać swoją jurność. Po prostu musisz. Musisz, tak, tak, bo do ciebie mówię teraz. Ty. Za wszystkich mężczyzn, wszystkich szkalowanych.
Mhm.
Za wszystkich posłów PiS z małym przyrodzeniem.
Mhm. Mhm.
Ty musisz pokazać, jaka jest prawda, jak czujesz się wewnątrz, jak bardzo możesz być twardy, kiedy sytuacja tego wymaga.
Mhm. Nie rozumiem. Jak?
Jak potrafisz stanąć na wysokości zadania. Prawda.
Dwa w jednym oczywiście w linku poniżej, a my widzimy się, drodzy Państwo, kiedy?
Już jutro.
Kiedy? Ja chciałem ich zapytać. A wiecie, co będzie na sześćset sześćdziesiąty szósty odcinek?
O!
O jest.
Totalnie będzie szatan. <laughs> Trzymajcie się ciepło i widzimy się i bądźcie
Lek!
<laughs> Go. <laughs> No i tak tego nie dasz, no.